Hej, chciałam Wam w tym odcinku pokazać kilka kaktusów dziwolągów, które mogą Was zaskoczyć swoim wyglądem. Trzy pierwsze kaktusy są to nowości w moim zbiorze. Więc na początek tutaj mamy Gymnocalycium T-Rex. Jak widać, ma kilka odrostów. Dosyć w miarę duży ten okaz. Dajcie znać mi w komentarzu, który z tych dziwaków najbardziej Wam się podobał. Natomiast tutaj kolejna hybryda to Astrophytum myriostigma Kiko z wariegacją. Ta wariegacja to taki odcień zielono-żółty i tam nawet trochę koloru pomarańczowego jest. I zapraszam do polubienia filmików, bo każda aktywność pod moim filmikiem powoduje, że kanał jest rozpowszechniany do szerszego grona odbiorców przez YouTube. I to również jest Astrophytum myriostigma Kiko. Ten chyba najbardziej mi się podoba. I dwa ostatnie kaktusy to są już od dłuższego czasu w mojej kolekcji. Ten to bodajże od zeszłego roku. I zobaczycie, że ten i następny, bo stoją one w foliaku, no nie były podlewane przez całą zimę i są posypane ziemią okrzemkową na wszelki wypadek, żeby wełnowce się nie dobrały. Oto tak zwany kaktus penis. I ten nowy odrost to właśnie w zeszłym roku się pojawił. Pozdrawiam, pa!